Cześć. dwadzieścia stopni, cześć. dwadzieścia stopni. A my się szykujemy. Gdzie się możemy szykować? Do wyjazdu do Polski. Dzisiaj załadunek. Czekaj, bo tutaj muszę na pewno poprawić. Ty znasz procedurę, nie? Tak. Tak. Gitara. Opony, no to już pomału do wymiany. No. To już będzie do wymiany. Zobaczymy, kiedy się wymieni. Ładnie pozamykane. Tutaj gitarka. Już tak nie żre opon. I tu światło nie działa. Siodło spięte. Spięte. Patrzcie, tu przykleiłem to. O. Ciekawe, czy trzyma coś tam. No to zostaje, nie? Tu trzeba tylko wyczyścić. I będzie gitara. Uuu, dobra. Wbijamy się, bo sto pięćdziesiąt na załadunek. Więc trochę trzeba jechać. Załadowane. I powiem wam, że już dawno załadowane. Tylko na zezwolenie czekam, aż przyjedzie druga ciężarówka i przywiezie mi papiery. Powiem wam, tu ostatnio ładowałem też do Polski, do Opola cztery lata temu. Hmm. A dzisiaj ładujemy do kozów. Koza. Koza, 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 ale gdzie jest ten cyc? Nie wiem. Czekam już wystarczająco długo, że mógłby przyjechać. Masakra. Masakra. Ej, ja nie mam szczęścia do tych. Patrzcie, co się stało. Tutaj roztrzaskało cały, cały ten, jak to się nazywa? No, od ścieków, klatkę ściekową, czy co to tam jest. Zawsze mi to musi za... A ja wam muszę powiedzieć, co za dziurę zrobiło na naczepie. Naczepie, ale to tam rdza chyba poszła, nie wiem. Dobra. Jedziemy dalej, bo nigdy nie dojedziemy, a na dworzu jest z pięćdziesiąt stopni. Piękna pogoda, piękna, jedziemy.
Stoimy. Nie dojechałem tam, gdzie dojechać chciałem, bo, mm, bo jest rzecz prosta. Po co dychę ruszyć z kuli pięciu minut. Stanąłem tu na parkingu i pokażę wam dziurę, co się odwaliło. A, taka oto dziura. Masakra. Powiem wam. No. Ja ją spróbuję teraz jakoś ogarnąć, żeby nie było widać. A wy mi później powiecie, jak wygląda rezultat. Czy jesteście z niego zadowoleni. Chyba nie muszę wam mówić, gdzie jesteśmy. Na czwóreczce. Kawuś, kawusia wzięta. Na czwóreczce jesteśmy. Dobrze widzisz. Oj, ci powiem, że fajnie się jedzie po, po Polsce. Jest kawusia. A kawusia to najważniejsza sprawa. Kurde, dzwoniłem tam. Mówią, że nie można stać. Lipto. Szkoda. Powiem wam, szkoda. Ale co zrobimy? Wyczaiłem dwa, dwie pompy po drodze, takie krótko przed i, i tak godzinę przed. Nie wiem, będę jechał, to zobaczę. Jak na razie cieszę się pogodą. No i tym, że jestem w Polsce. Jesteśmy. Miałem nie przyjeżdżać tu, nie? Mówiłem wam, że dzwoniłem. Gdzieś tam, gdzie kontener stoi, tam jest firma. Ja sobie tu przy krzaku. Miałem nie jechać tu, ale zawalone wszystko było tutaj. Nie było gdzie stać. A, miałem wam pokazać efekt malowania. Naprawy. Widzisz? Nie poznasz. Co? To się jeszcze ubrudzi i nie poznasz, że było coś robione. Elegancko. No nic. W Biedrze byłem. W Biedrze trzeba było być. I tyle. Próbować rzeczy do lodówki, żeby nie pozepsuwały się. Patrz, jak tutaj nisko. Wow. Żebym stąd jutro wyjechał.
Ale powinienem wyjechać. Ważne, że jest gdzie stanąć. Cisza, spokój. Elegancko. Cieplutko, bo dwadzieścia pięć, trzydzieści stopni prawie. Dobra. Będziemy widzieć, jak tu na Śląsku godają. No, a kran jedzie. Kran jedzie, a jeszcze muszę dziesięć minut yy, tego zrobić. Jak to się nazywa? O! Obchód auta, czy jak to tam się nazywa. Myślałem, że zacznę później, ale i dobrze. Nic, szykujemy się. Gdzie ja jestem? Czy ja tu wyjadę? On mi mówił, żebym za halą pojechał i że jest lepszy wyjazd. Objeżdżając halę dookoła. Tu mają jakieś, że coś mogą budować. Dobra, ja wyłączę tu kamery, żeby nie sapali. Powiem wam, że gitara, nie? Wyjeżdżamy załadowany. Czemu ona nas zawraca? Powiedzcie mi, czemu ona nas zawraca? Nie wiem. Super poszło. trzydzieści dwie minuty. Tak by właśnie miało być. Dobra. Co wam powiem, to wam powiem, ale jedziemy w stronę Niemiec, siedemset pięćdziesiąt kilometrów. Żegnamy się z Polską. Oj. Jedna minuta, zatankowane. Czas jechać. Do Rajchu, tak? Do Rajchu trzeba jechać. Trzeba jeszcze PIN wpisać. Było cudownie, wam powiem. Było cudownie. Mógłbym częściej przyjeżdżać. Wybiło trzydzieści minut. Lecimy. Stoimy w głupim miejscu. No ale lepszy ryc jak nic. Dopijem kawusie z Orlenka. Mm. Lepsza. Ojej, co? Muszę przestawić. Yy, naczepę muszę ustawić, wam pokażę od razu. Bo uciekam, wiecie. Tak, pokażę wam, jak to działa. Wchodzimy tu. Aha. To jest skrzynia. O, tak. Tak.
No i patrz, jedną ręką to wiecie co można po dupie się podrapać. To powieszam to. No utrzymać. I to jest ten cały mechanizm. Ucieka naczepa do prawa. Przepraszam, robisz tak. Wsadzasz to. I raz. I pół zrobimy. I powinno starczyć. Mamy dopiero jutro. Cak. Cak. Gotowe. Tak to właśnie się stało. Dobra. Ja dopijam kawusi. Idę w kimono. O i widzimy się prawdopodobnie, a raczej na pewno jutro. Dzień dobry. Masakra wam powiem. Masakra, aczkolwiek w połowie, bo zajechałem w Siemensie, miałem zrzutkę w Norymbergi. No i zajechałem do tego Siemensa źle. Zawrócić się gdzie indziej, dobra. To gdzie indziej to było po drugiej stronie ulicy. No okej. Jeszcze wycofać, ale lusterka by się umył. O, no i tam zajechałem na drodze, stanąłem. Gościu mówi, o, będzie trzeba cofać to i to. I się okazało, że nie trzeba będzie cofać, tylko e, jedziemy do wewnętrznego magazynu, który znajdował się kilometr od firmy. A, a po co kierunkowskaz włączasz? No i załadowałem. E, wróć. Rozładowałem tutaj, stoi. Jadę na załadunek. Ile? sto dwadzieścia kilometrów. To tak grubo, grubo. Dobra. Jadę i zobaczymy, co się okaże na załadunku. To był pierwotny adres rozładunku tam. O, tam w tym budynku. No ale po wszystkim <laughs> koleś mi wyjechał pod prąd na skrzyżowaniu, nie wiem, nie ogarnął się. Albo co. O, i tu jest jeszcze Siemens. Jedziemy. Był plan rozładować? Był, poszło wszystko dzisiaj gładko. Aż do momentu, kiedy pokazał się korek. Masakra. Wam powiem. Masakra. Nawet daleko nie ujechałem.
Brak mi słów. Kurde, chciałem dzisiaj zrzucić. Chcieć, a móc tak. O, rozładowane ludziska. Tu nie chce mi się wyjeżdżać tak. Powiem wam, że przyjechałem, oj, na styk. Tu sobie oberka strzelimy i wyjedziemy jak biały człowiek. Przyjechałem na styk. No ale ja nie widziałem problemu. Oni widzieli, no ale to nie problem go rozwiązać. Zrzucone, jutro rano wymiana opony, koła całego, wymiana lamp, żeby już tyk, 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 tyk nie robiło. A teraz jadę. Tutaj mamy bazę niedaleko. To ja sobie tam stanę i przekoczuję. Oj, gdzie jestem? Oj. Gdzie jestem, nie muszę wam mówić, nie? To już chyba ostatnimi czasy standard. Ale co wam powiem, to wam powiem, że światła mam porobione, opony mam powymieniane, załadowany towar też mam. Co mam chcieć więcej? Do domu jechać. Dlatego, oj, jedziemy i gitara. Na rozładunek rozładować. I myślę, że do domu szybkim krokiem. Powiem wam, poszło jak z płatka. Rozładowałem. No, jakie to miód na moje uszy. Jakieś czterdzieści kilometrów do domu. Jedź, jedź. Jedź tym Passatem, jedź. czterdzieści kilometrów do domu. I gitara, co ty tam robisz? Stoisz. Udało mi się, bo przyjechałem pięć minut przed końcem ich przerwy. Przed początkiem ich przerwy, o tak powiem. Tak bym musiał czekać. A tak udało się, zanim poszli na przerwę. I to mnie bardzo cieszy, bo zyskałem jakieś pół godzinki spokojnie. Tak więc lecimy. Dziska, żegnam się szybko, szybko, bo jestem w domu, a muszę po córeczki moje cudowne, piękne, kochane zdążyć. Tak więc życzę wam miłego weekendu spokojnego, spędzonego z waszą rodziną. Mam nadzieję, że następny tydzień przyniesie nowe wrażenia. Wy wam się podobało i że będziecie zdrowi i szczęśliwi. Trzymajcie się, nara, cześć.